Witam serdecznie na kolejnym odcinku maratonu Codziennie Zdrapeczka. Dzisiaj mega linie za dwadzieścia złotych. Numerek dwunasty. Mam nadzieję, że coś tu się trafi. Troszeczkę już podrapałam, bo jest tych symboli naprawdę sporo. I teraz drapiemy dalej. Nie utworzyła nam się tutaj żadna linia, więc sprawdźmy, co będzie, czy nic nie będzie. Kolejny symbol to biedronka. Biedronek chyba tu w ogóle nie widziałam. I ta zdrapka jest tak duża, że nie mieści się w kadrach. Nie wiem, czy powiększyć troszeczkę może, żebyście lepiej widzieli. Nie ma biedronki, drapię dalej. Gwiazdka. O, gwiazdka jest. Gwiazdeczek troszkę tutaj rzucili, więc troszkę podrapiemy. Gwiazdka, gwiazdka. O, tutaj na ostatnich dwóch są gwiazdki. No i czeka nas jeszcze bonus. Może pojawi się dolar. Gwiazdeczek już nie mam. To drapię kolejny symbol. O, prezent. Wiem, że coś tutaj było z prezentem związane. Tu mamy jeden prezent. O, tu mamy dwa. I tu na dole prezent, taki duży prezent. No ale nie, nie ma linii. Myślałam, że coś tutaj się będzie tworzyło. Niestety. Kolejny symbol. Kłódka. Kłódeczka jest. Druga. O, tu mamy aż dwie. No i brakuje nam tu motyla. Kłódka, kłódka. Jest jeszcze jedna. O, no dość sporo kłódek się trafiło. I w ostatniej to by było na tyle. Kolejny symbol. Słońce. Brak, brak, brak. Nie ma, nie ma. I w ostatniej również nie ma. No i mamy monetę. Moneta, moneta. Czy jest tu jakaś moneta? Nie ma. Szkoda, szkoda. Mamy kluczyk, klucz. Jest. No i tu brakuje nam teraz cytrynki. O, kłódka tutaj jeszcze się pojawiła. Nie zauważyłam jej. Naszyjnik bodajże też był, tak. Tu jest naszyjnik. O, zobaczcie, to tu nam brakuje winogron, tu korona, tutaj cytrynka. Dobrze, klucza szukamy. Jest.
Na pewno coś przegapiłam. Tak, tak, tak. Trzeba tu dokładnie jeszcze sprawdzić na koniec. Jest naprawdę tych symboli sporo. Klucza. Mamy jeszcze jednego klucza. Koniec. Lecimy dalej. Auto. Nie widziałam, ale zobaczymy. Może coś tu się znajdzie. Nie. Nie ma. Serce. Serca też nie ma. Sakwa. Sakwa gdzieś była. Więc szukajmy. Mhm. Mhm. Jest tutaj sakwa. Zobaczcie, pierścionek da nam linię, jeśli pojawi się pierścień. A tu druga by była linia. O, to by było za pięknie. Sakwy już więcej nie ma. Przedostatni symbol. Zbliżamy się do końca. Podkowa. Mamy podkowę. Tu również. Podkowa. O, jeszcze tu jest jedno. I tu znowu nam brakuje ten pierścionek, także raczej go nie będzie. Ostatni symbol to rower. Tu mamy rower. Tutaj, no niestety żadnej linii. Rower, tu również jest rower. Mamy tych rowerów, ale nie mamy linii. No i został nam bonus do zdrapania. Czy będzie dolar? Nie ma. Mamy perłę, która dałaby nam czterdzieści złotych. Także po kontrolnych jeszcze sprawdzę szybko, czy coś tutaj się raczej nic nie pojawiło. Mamy H jak Halina, E Elwira. Także różne kontrolne, niestety mega linie również puste. To już trzeci draping i trzecia zdrapka pusta. Także zapraszam, jutro dam troszeczkę więcej zdrapeczek, nie jedną będę drapać, a kilka. Zapraszam serdecznie, a w środę live godzina dziewiętnasta. Do zobaczenia, cześć!